Dawno, dawno temu w głębi gęstego lasu stała chatka, w której mieszkała śliczna mała dziewczynka, zwana przez wszystkich Czerwonym Kapturkiem. Pewnego dnia mamusia, odprowadzając dziewczynkę do furtki ogrodowej, powiedziała: Babcia jest chora. Zanieś jej ten koszyk z ciasteczkami. Ale uważaj, w lesie cały czas trzymaj się ścieżki i nie zatrzymuj się, a wtedy nie stanie ci się nic złego. Czerwony kapturek ucałował mamusię i pobiegł. Nie martw się, zawołała jeszcze. Będę biegła przez całą drogę do babci i nie zatrzymam się. Dziewczynka szła drogą przez las, ale wkrótce zapomniała o matczynych przestrogach. O, jakie wielkie poziomki! Jakie czerwone! Ucieszyła się, po czym postawiła koszyk na ziemi i nachyliła się nad krzaczkami poziomek. Są takie ładne i dojrzałe i takie duże. Mniam, mniam, pycha. Jeszcze jedna. To już ostatnia. No może jeszcze ta. Mmm. Owoce czerwieniły się zachęcająco pośród soczystej zieleni traw. Czerwony kapturek biegał tu i tam, wkładając poziomki do buzi, jedną po drugiej. Nagle dziewczynka przypomniała sobie o matce i o danej obietnicy, o babci i o koszyku. Szybko więc zawróciła na ścieżkę. Koszyk nadal stał na swoim miejscu w trawie. Podśpiewując sobie z cicha, czerwony kapturek udał się w dalszą drogę. Las stawał się coraz gęstszy. W pewnej chwili wśród drzew przeleciał żółty motylek. Był tak piękny, że czerwony kapturek pobiegł w ślad za nim. Złapię cię, złapię, wołała dziewczynka. Nagle spostrzegła okazałe rumianki rosnące w trawie. Jakie śliczne! Wykrzyknęła i zaczęła je zrywać. Dam ten bukiet babci, pomyślała. A tymczasem zza drzewa śledziła ją para złych oczu.
Wtem jakiś dziwny szmer sprawił, że serce czerwonego kapturka zabiło mocniej. Muszę odnaleźć ścieżkę i zmykać stąd, rzekła do siebie na dobre już przestraszona dziewczynka. Ale kiedy dotarła do ścieżki, serce jej struchlało na dźwięk chrapliwego głosu. Dokąd to idziesz, moja ślicznotko, zupełnie sama w wielkim lesie? Niosę ciasteczka dla babci. Jej domek stoi na końcu tej ścieżki, odpowiedział czerwony kapturek drżącym głosem. Usłyszawszy to wilk, bowiem do niego właśnie należała para złych oczu, zapytał uprzejmie: a czy szanowna babcia mieszka sama? O tak, odpowiedział czerwony kapturek, i nigdy nie otwiera obcym. W takim razie do widzenia. Może się jeszcze spotkamy, odpowiedział zły wilk i popędził dalej, układając po drodze plan. Najpierw pożrę babkę, a potem się przyczaję i poczekam na wnuczkę. Po pewnym czasie jego oczom ukazała się chatka. Puk, puk, zapukał wilk do drzwi. Kto tam? Zawołała babcia z łóżka. To ja, czerwony kapturek. Jesteś chora, więc przyniosłam ci trochę ciasteczek, odpowiedział wilk, starając się zmienić swój gruby, chrapliwy głos. Naciśnij klamkę i wejdź, rzekła babcia, nieświadoma, kogo w rzeczywistości wpuszcza do swojego domku. W tym momencie na ścianie ukazał się straszliwy cień. Biedna babcia! Jednym susem wilk znalazł się przy niej i połknął staruszkę. Zaraz potem czerwony kapturek zapukał do drzwi. Babciu, czy mogę wejść? Zawołał. Teraz wilk, przebrany już w czepek i szal babci, leżał w łóżku. Próbując naśladować cieniutki, drżący głosik staruszki, odpowiedział: Naciśnij klamkę i wejdź, moja wnuczko. Jaki ty masz gruby głos, zdziwiła się dziewczynka. A to dlatego, żeby cię lepiej powitać, odrzekł wilk. Babciu, jakie ty masz wielkie oczy!
To po to, żeby cię lepiej widzieć. I jakie ty masz wielkie ręce! Wykrzyknął czerwony kapturek, zbliżając się do łóżka babci. A to po to, żeby cię mocniej uściskać. Wilk na to. Jakie masz wielkie zęby! Wyszeptała dziewczynka słabnącym głosem. A to po to, żeby cię zjeść! Warknął wilk i wyskoczywszy z łóżka, połknął dziewczynkę. A zaraz po tym zmorzył go sen, bo taki był obżarty. Na szczęście akurat z lasu wyszedł pewien myśliwy. Ujrzawszy chatkę, postanowił się zatrzymać i poprosić o coś do picia. Ostatnio spędził sporo czasu w chaszczach, usiłując dopaść wielkiego wilka, który był postrachem okolicy, ale niestety zgubił ślad. Podchodząc bliżej, myśliwy usłyszał dziwny dźwięk. Wydawało mu się, że ten niezwykły świst dobiega z wnętrza chatki. Zajrzał więc przez okno i zobaczył wielkiego wilka we własnej osobie, chrapiącego sobie w najlepsze w łóżku babci. Tym razem mi nie umknie, mruknął myśliwy do siebie. Bezszelestnie nabił szczelbę i cichutko, delikatnie otworzył okno. Skierował lufę prosto w łeb wilka i bach! Wystrzelił. I już po wilku. Mam cię wreszcie, zawołał radośnie myśliwy. Już nigdy nikogo nie przestraszysz. Po czym rozciął brzuch wilka i ku swemu wielkiemu zdumieniu ujrzał babcię i czerwonego kapturka całe i zdrowe. Przybył pan w samą porę, wyszeptała starowina niezmiernie przejęta. Możesz teraz bezpiecznie wracać do domu, rzekł myśliwy do czerwonego kapturka. Zły wilk nie żyje i nic ci już nie grozi. Dziewczynka wciąż przerażona tuliła się do swojej babci. Ach, co za okropność, powtarzała. A później, gdy zapadł zmierzch, nadbiegła bardzo zdyszana matka czerwonego kapturka. Była bardzo niespokojna, bo jej córeczka nie wróciła do domu. Kiedy zobaczyła dziewczynkę, całą i zdrową, rozpłakała się ze szczęścia. Czerwony kapturek i jego matka gorąco podziękowały dzielnemu myśliwemu, po czym wspólnie udały się do domu. Musimy trzymać się ścieżki i nie wolno nam się zatrzymywać, a wtedy nic złego nas nie spotka, rzekła dziewczynka, kiedy pospiesznie wracały przez las.